Uuu, jestem. Słuchajcie, dzisiaj fajny vlog, już tak mi się wydaje, znowu o Glovo. Więc historia jest taka, że poszłam, słuchajcie, dzisiaj na Glovo, dzisiaj jest wtorek, dzisiaj nie będziecie to oglądać dzisiaj, jeszcze nie wiem, kiedy to wstawię, ale tak, poszłam sobie na Glovo. Hej Napcio! Hej, mój bubulek. Poszłam sobie na Glovo i mówię, o, ona dostał jakąś szyneczkę do miski. No i poszłam sobie na Glovo i mówię, jej, szybko kończę lekcję dzisiaj o 10. Pójdę, myślę, że będzie taki super dzień. Miałam nadzieję, że zarobię tyle, co zarobię w sobotę i niedzielę. A tu słuchajcie, dupa, dupa, dupowata. A dokładnie byłam 3 godziny. I 3 godziny czekałam na jakieś zamówienie i nie dostałam ani jednego. Może teraz powiedzieć, że nie jestem wytrwała albo coś. I że może miałam czekać dłużej, ale słuchajcie, szczerze to uważam, że 3 godziny czekania chociaż na jedno zamówienie jest bardzo dużo. I że po prostu to nie jest odpowiedni dzień. Może gdyby było ciepło, to tak, ale niestety to nie, ubiór jest bardzo ważny, że tak powiem, bo ja dzisiaj byłam ubrana tak, jak zwykle spodenki rowerowej getry i kiedy są zamówienia, na przykład byłam tak samo ubrana w niedzielę i była identyczna pogoda, to powiem Wam, że się rozpinam nawet. Jest mega ciepło. A kiedy nie ma zamówień, jest zimno. Więc miałam nieodpowiedni strój na siedzenie. Tak to mogę ująć. No bo po prostu to nie był strój na siedzenie i tyle. Tylko strój do jazdy, więc miałam nadzieję, że dobra, mówiłam, godzinę ruszy się. Nic się nie ruszyło, słuchajcie. Więc ogólnie powiem Wam, że jeżdżenie w tygodniu, w tym momencie, w którym mieście się średnio opłaca. Nie wiem jak tam Gdańsk, ale tutaj Gdynia jest kompletnym flakiem. Kompletnym. I to tak mówię Wam po prostu, wiecie, z pierwszej ręki. A drugą rzeczą, jaką chciałabym, o której chciałabym powiedzieć, to napiwki. To są napiwki. Uważam, że nie wiem, wydaje mi się, że nie wiem, czy ludzie nie rozumieją czegoś takiego, że na jakieś coś napiwki w ogóle. Jakby tu nie chodzi, żeby był napiwek, nie wiem, kurde, 10 zł czy coś takiego, ale musicie ludzie zrozumieć, że nawet, kurde, 2 zł to mega raduje dzień nasz dzień dostawców. Naprawdę uważam, że to przy zamówieniach, jakie tam widzę, nie wiem, to są zamówienie po 80 i nawet więcej złotych, I te zamówienia, szczerze wam powiem, są ciężkie. I to nie jest tak, że to się po prostu, kurde, bierze na plecy i ha, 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 ha. Nie, te zamówienia są bardzo ciężkie i no jednak to nas wymaga wysiłku. Wiadomo, że dostajemy za to jakiś tam pieniądz za każdą dostawę. Jak jeszcze nie oglądaliście mojego wcześniejszego odcinka, to bardzo serdecznie Was zapraszam. Tutaj będziecie mieć z której strony link. Więc i tak chodzi o to, że po prostu to jest coś miłego i tak samo jak się daje kelnerom, tak samo fajnie, chociaż te 2 złote, czy nawet jak na przykład, nie wiem, kurde, mam już zamówienie i ktoś płaci jakby nie kartą, tylko normalnie, no to wiecie, możecie też tam zaokrąglić na przykład jakieś 45, 50, no to wiecie, fajnie by było, kiedy już by wam wystarczyło te tam 46 byście dali i super jest fajnie i ja jestem zadowolona i wy jesteście zadowoleni i wydaje mi się, że też daje jest takim motywatorem wtedy i w ogóle i musicie uwierzyć, że to naprawdę potrafi zmienić dzień i kiedy widzę potem na koniec dnia, że dostałam ileś tam, ileś tam napiwków, naprawdę to jest straszna radość dla mnie, uważam, że dla wszystkich dostawców. I też, no niestety, ale jest taka prawda, że ostatnio jak jeździłam w niedzielę, zrobiłam, słuchajcie, 50 kilometrów. Ja nie uważam, że 50 kilometrów to jest jakoś mało na rowerze, dlatego musicie zrozumieć, że my też jesteśmy ludźmi i robimy bardzo wiele kilometrów i fajnie by było, po prostu jest bardzo miłe, nie, że uważam, że trzeba, ale fajnie. Już w ogóle jak takie jest zamówienie powyżej 20 zł jest naprawdę ciężkie, to miło. Miło, naprawdę byłoby bardzo miło. Ok, więc w taki sposób chciałabym zakończyć ten dosyć krótki filmik, ale mam nadzieję, że był krótki, ale miał dobre przesłanie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i tak szczerze proszę Was, jeśli oglądacie ten filmik, subskrybujcie. Jakby tu nie chodzi o to, że nie wiem, ja chcę mieć dużo subskrypcji czy coś takiego, ale jest naprawdę miło, słuchajcie, jak zasubskrybujecie, dacie lajka, obejrzycie inne filmiki, to się tak wydaje, ale taki jeden chociaż was jakby może komuś się dać, że o, jedna subskrypcja w tą czy w tamtą, to nic, ale musicie zrozumieć, że to jest dużo i każda subskrypcja jest, dla mnie się liczy. Ostatnio jeszcze, przed ostatnim filmikiem, słuchajcie, miałam 289, a dzisiaj już na pewno jest 290 i cały czas sprawdzam, więc na pewno ktoś doszedł i dziękuję bardzo, naprawdę jest mi niezmiernie miło, więc proszę dajcie lajka, subskrypcję i piszcie mi też w komentarzu, jeśli chcecie na przykład taki specjalny filmik, żebym nagrała, to będzie specjalnie go nagram z dedykacją dla Was. Dziękuję. A i zapomniałam dodać bardzo ważną rzecz. Życzę wszystkim miłego dnia lub wieczoru.